Siemano w nowym vlogu. Słuchajcie, ja lecę, biorę klucze. Lecę do jednego z mieszkań, bo przywożą dzisiaj sprzęt A G D, R T V A G D i muszę przyjąć. Tylko muszę sobie okulary najpierw założyć. I mam pół godziny. Bo za pół godziny będą panowie. Poczekajcie, odłożę was. O, jest okular. No dzisiaj jest ciepło. Może bym sobie fryzurę zrobiła, czy tak, taką iść. No nie wiem, może sobie zrobię, słuchajcie. Nie wiem, jak was tu posadzić. Tu was postawię. I psiknę sobie lakierem. I odbie- bo już jest skończone. Biorę was ze sobą, więc wam pokażę wszystko. Yy, I przyjmuję sprzęt A G D, bo już kuchnia też jest zamówiona u stolarza, szafy, szafy, szafeczki, komody. Ale niestety chwilę to potrwa, no bo szpital mi wlazł w paradę, więc mamy opóźnienia yy, z robotą. Ale już zaraz stolarz yy, zrobi i będzie wszystko na tip-top. Więc ja lecę. Powiedziałam panom, że będę za pół godziny. I biorę was ze sobą, to wam pokażę, jak wygląda to mieszkanie po remoncie. Pokazywałam wam, e, weźcie sobie do poprzedniego vloga, jak wygląda mieszkanie, e, jak go kupiłam i w czasie remontu. A teraz sobie będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda. Cofnijcie się do poprzednich e, vlogów. E, to jest chyba vlog pod tytułem Zabieram was na robotę, czy coś takiego. No w każdym razie tam jest to mieszkanie. A ja teraz lecę, żebym tych kluczy nie zapomniała. A te od domu moje mam. Dobra, jeszcze sobie ręce posmaruję. To do później. Idę, słuchajcie. Niedaleko mam, dlatego sobie idę zawsze na piechotkę, żeby się przejść, pospacerować. Powiem wam, że jest bardzo ciepło, już mam nadzieję, że to ciepło zostanie z nami. Więc liczę na to. A ja już za chwilę będę przechodzić przez ulicę i dochodzić do bloku. I jestem. Zamykam drzwi. Zobaczcie. Świeżo po remoncie. Już jedne meble tu dojechały. Tu stoi tapczan. To była kiedyś kuchnia, pokazywałam wam. Tu było kiedyś okno do łazienki. Tu jest łazienka. Nic nie jest jeszcze posprzątane, nic nie wyniesione, ponieważ, słuchajcie, obślizg mamy. O, Tak wygląda. Jeszcze w ogóle nie mamy ciepłej wody, bo gaz jest zgłoszony, żeby podłączyć, bo tu był, było, tu nie było w tym mieszkaniu gazu, słuchajcie, pięć lat. I trzeba wszystkie czynności porobić, yy, wszystkie, e, wszystkie protokoły odbiór. E, spółdzielnia mieszkaniowa musi brać udział w tym wszystkim i gaz musi brać udział w tym wszystkim. Tu jest drugi pokój. Tu jest salon. Tu będzie ten aneks kuchenny, o którym Wam mówiłam. Właśnie czekam na sprzęt. Stoi sobie wersalka, która jest kupiona. Tu jest światło do aneksu kuchennego. A tam jest światło na salon. O, w ten sposób. Dobra, ja się rozbieram. Także zobaczcie, tu jest jeszcze trzeba posprzątać, ale jeszcze jest nic nie zrobione, dopiero teraz dopiero odwrócę kamerę. Teraz dopiero będziemy cokolwiek robić. Jak już mamy chwilę wolnego, to trzeba tu posprzątać. Zresztą tu nie było ciepłej wody, bo tu jest woda na gaz. E, u siebie e, w poprzednim mieszkaniu nie podłączyłam w ogóle gazu, bo miałam o tyle dobrze, że słuchajcie, e, wodę miałam z rur, więc nie musiałam e, podpisywać z nikim umowy na gaz, więc, e, bo mam indukcję. Tu też jest przewidziana indukcja, nawet jest siła, słuchajcie, tam zrobiona. Też skorzystałam, że w całym bloku jest wymieniona elektryka na nową, więc sobie tu podłączyłam siłę, będę tu miała indukcję i tu woda będzie, słuchajcie, z podgrzewacza. Dlatego, że jest przewidziana zmywarka i to sześćdziesiątka, więc wiecie, wody w, tak naprawdę w kuchni ciepłej to się używa bardzo mało, jak się ma zmywarkę. Więc tu będzie przepływowy ogrzewacz wody, żeby właśnie nie ciągnąć tu gazu, żeby nie było problemu z odbiorem. Dlatego, że tak jak Wam powiedziałam, gazu tu nie było pięć lat. Więc tu trzeba wszystko tak robić jak w domku, słuchajcie, wszystkie pozwolenia, zapytania i spółdzielni mieszkaniowej, i gazu, i przeglądy, i piecyk, i kominiarz. No wszystko, wszystko, wszystko trzeba było zrobić, więc trzeba, naprawdę tego było do, trochę do roboty. Może ciekaw jestem, jak oni tu poustawiają. A tu w rzędzie poustawiają. Aby tylko, nie? Dobra, czekam na panów, bo jeszcze nie, ja szybciej doszłam niż myślałam, że dojdę. Także, co Wam jeszcze powiem? No, sprzęt przyszedł teraz, zamówiłam, bo żeby mi tam nic w paradę nie poszło, dlatego że stolarz potrzebny, jeżeli się robi kuchnię na wymiar, to musi mieć specyfikację urządzeń do zabudowy, więc dlatego jest to wszystko kupione, żeby mógł sobie na spokojnie robić. Jak y, przyjdzie sprzęt, to mu wyślę zaraz y, numery tych sprzętów, więc on sobie sprawdzi specyfikację. Y, zamówiona jest szafa na przedpokój, zamówiona jest szafa do pokoju i komody do pokoi. No i zamówione są już plisy na oknach y, zamiast y, firanek i zamiast y, tych zasłon to plisy No i jak się posprząta, wszystko zrobi, to mieszkanie będzie gotowe do sprzedania. Do sprzedania. Także jeszcze trochę roboty jest, ale mówię, trochę nam ta moja, to moje choróbsko weszło w paradę, więc musieliśmy wszystko poprzesuwać. I z automatu też to. Eee, I tyle. Czekam teraz na panów. No już panowie wnieśli lodówkę. Spora. Lodówka będzie wolno stojąca. I będzie stała tu. O tu. Także poszli po resztę sprzętu. I piekarnik już też tam jest. Tu stoi piekarnik. Ale piekarnik to sami przywieźliśmy, bo kupiliśmy piekarnik z wystawy, więc musieliśmy zabrać go od razu. I okap też zabraliśmy od razu, żeby nie płacić za wniesienie, bo okap też jest leciutki. Także czekam na resztę sprzętu. Zeszli na dół. Dobra, kochani, przyjęłam sprzęt. Lodówkę Wam pokazywałam. Za mną stoi zmywarka. Tam jest pralka. Indukcja. No i piekarnik też już Wam pokazywałam. Także e, robię sobie foty e, nazwy i numerów, żeby wysłać specyfikację do stolarza, bo potrzebna mi jest będzie pralka w zabudowie, zmywarka w zabudowie i indukcja, żeby mógł e, dokładnie zrobić szafki pod to, bo lodówka jest wolno stojąca, więc nie ma takiej potrzeby, więc biorę się do roboty i lecę dalej. No, także tyle. Dobra, wszystko przyjęte. Wychodzę. Idę jeszcze do paczkomatu. Muszę zrobić jakieś małe zakupy. I na dzisiaj obowiązków tyle miałam. Resztę już sprawy domowe. Lecę dalej. Już przyszłam do domu. Słuchajcie, po drodze byłam w sklepie i na pocz- i oglądam, wiecie co, serial, taki mini serial. O, kryminalny. Właśnie sobie go zastopuję, bo mi się zaczął następny odcinek. Byłam w paczkomacie, bo Kaniu mówi, że mamy paczkę do odebrania. Pokażę Wam. O, ja już sobie ją otworzyłam. W paczce mamy miodu. Jest jak jeden wielki miód. Co to jest? Miód pszczeli. Spaciowy. Tu są jakieś... Co to jest? Nie wiem. To się trzeba zapytać u Kania. To są jakieś takie, kiedyś dostaliśmy konfitury. Bo to wszystko Karolinka nam przysyła. Koleżanka e, u Kania z roboty. Kurna, to ciekaw jestem, co to jest. To są jakieś konfitury, czy nie wiem co. No trzeba zapytać. Łukaszek pewnie wie, co to jest. Ale jakie malutkie słoiczki fajne. Słoiczki mamy jej odsyłać. Także dostaliśmy taki miód i takie coś, co nie wiem, co to jest. Ale pewnie Łukaszek będzie wiedział. I musimy odsyłać słoiczki takie malutkie. <laughs> No jestem ciekawa, co to jest. Może otworzę jeden.
Nie mam siły, powiem Wam po tym. Czekajcie, podważę. Nie, to się nie zassało. O. To jest... To jest, słuchajcie, piwa do herbaty. Mm. Ale kwaśna. Ale kwaśna, ale jaka dobra i pewnie zdrowa. Dziękujemy, Karolinka. Mm. Właśnie wyszłam od fryzjera, słuchajcie, bo nadrabiam zaległości <laughs> również z fryzurą. Tak mnie obcięła Anna. Także idę sobie, bo jest ciepełko. Lecę do domku. Jeszcze muszę e, iść e, z Olgą po buty, bo się ciepło zrobiło i trzeba jej dziecku buty kupić. Więc lecimy na zakupy. Jakiś obiadek ogarnę. I muszę Wam powiedzieć, że szykujemy się do grubego wyjazdu. E, a dokładnie naprawdę daleko, więc... Ale w ogóle ten wyjazd był pod, pod znakiem zapytania ze względu na ten mój szpital i na to, co się wydarzy w trakcie szpitala albo po szpitalu. No i e, głównie to chodziło o to, czy lekarze mi pozwolą, e, bo naprawdę podróż. Lecimy tym razem, słuchajcie, samolotem, ze względu na to, że w to miejsce e, nie da się pojechać autobu- autobusem, mówię, Jezu, autem, bo to jest bardzo daleko, więc już sobie opłaciliśmy tą wycieczkę w poprzednim roku, pod koniec. Chcieliśmy e, odpocząć i uhonorować przejście emery- na emeryturę Łukaszka i to, że ja pozbyłam się jednego z biznesów. Jestem uwolniona do podróżowania. Lecimy sami, dzieciaki zostają. E, Olga ma maturę, no to nie może opuścić, a lecimy na dłuższy okres, więc nie można było, e, nawet nie chciała ze względu na tą maturę lecieć z nami. A Błażej też mówi, że ma szkołę, bo studiuje i też nie chce opuścić. A nam nawet lepiej, jak pojedziemy we dwójkę, to odpoczniemy. A gdzie polecimy? Bo lecimy samolotem, no to Wam wszystko powiem, ale później muszę zrobić zakupy. Muszę kupić filtr pięćdziesiąt, to jest minimum, także możecie sobie wyobrazić, że kawałek lecimy. Dobra, słuchajcie, dzwoni mój Łukanio, muszę odebrać, więc się później odzywam.
Ale muszę Wam powiedzieć, że nie mam jeszcze takiej kondycji, jaką miałam. Jeszcze to wszystko u mnie powoli idzie, ale już do przodu, do przodu. No i na tą wycieczkę mam nadzieję, że odzyskam siły, bo wycieczka jest gruba. No, powiem Wam, że lecimy dziesięć godzin, będziemy mieć sa- samego lotu. Więc sobie wyobrażacie, że musi być daleko. I to też jest jedno z naszych marzeń. Także spełniajmy marzenia. Ja mam y, o tyle szczęście, że a naprawdę mieliśmy już w szpitalu, jak byłam, to zastanawialiśmy się, czy po prostu tej wycieczki nie odsprzedać, y, bo mo, y, bardzo duże zagrożenie było, że nie polecimy ze względu na mój stan zdrowia. Ale jestem po badaniach, już poszpitalnych, po wizycie u specjalisty powiedziała, że mam siebie obserwować, wziąć ze sobą leki i mogę lecieć. A jak wrócę, to dopiero szpital i reszta działania e, z moim organizmem. Już mam nadzieję, że to już będą ostatnie, jeżeli chodzi o moje zdrowie, działania. E, no i tyle. Także następne vlogi już będą z podróży naszej. I powiem Wam, gdzie lecimy. A w ogóle, a w ogóle to, kochani, dawajcie znać w komentarzach, gdzie myślicie, gdzie lecimy. dziesięć godzin lotu. Także zobaczymy, czy zgadniecie. No naprawdę, to jest taka nasza wycieczka wymarzona. E, jeszcze przed tym, jak odbierzemy naszego campervana. Chcieliśmy ją zaliczyć. E, no i to jest taka, wiecie co, długa wycieczka, bo tam chyba szesnaście albo siedemnaście dni musiałabym zobaczyć na bilecie dokładnie. W każdym razie, jak e, e, to jest taka e, w sumie objazdowa wycieczka. Nie tylko leżenie na plaży, chociaż też będzie leżenie. Ostatnie pięć dni ma być leżenie, ale reszta to ma być zwiedzania, bo kraj jest piękny i naprawdę jest co oglądać. Także dawajcie znać w komentarzach, gdzie myślicie, gdzie lecimy. No a potem jak wrócę, to już zabieg w szpitalu, nadarzy odbiór campervana i fru, mam nadzieję, że już mi nic nie przeszkodzi. W lutym musieliśmy odpuścić sobie jedną podróż ze względu na ten mój szpital, ale na szczęście teraz już mogliśmy. No, ale powiem Wam, że było zagrożenie, że nie pojedziemy, że musielibyśmy sprzedać. Ale lekarze powiedzieli, że mogę. Wszystko się już unormowało. A tak naprawdę to wyjdzie, jak się położę w szpitalu, jak to zwykle w życiu. Dobra, kochani, kończę tego vloga. Trzymajcie się, pa.